Cześć, witam Was nrgeek w unboxingu kolejnego Loot Gamingu. Niestety tak się poskładało, że wiem już, co jest w środku, ponieważ nagrałem wcześniej ten unboxing, ale niestety na słabej kamerze. Jak wiecie, moja kamera jest w naprawie i nie nadawało się to do publikacji na internecie. Dlatego muszę nagrać to jeszcze raz. No niestety nie wykrzesam już w sobie ani trochę entuzjazmu, ponieważ wiem, co jest w środku i muszę przyznać, że ten crate jest najsłabszym do tej pory, jakie chyba kiedykolwiek były. Zawartość jest porażająco śmieszna i żenująca. I, i przyznam szczerze, że no czuję się tak lekko, lekko zawiedziony, właściwie to bardzo zawiedziony. No ale okej, rozpakujmy. No nie jest do końca stracony ten loot, loot gaming, ale aż, aż głupio mi mówić, że jeżeli chcecie sobie zamówić ten oto loot crate, to macie w linku link, kod na cebula promo, chyba dziesięć dolarów. No bo sama zawartość tego nam mówi, że no chyba, że z litości, z litości dla, dla twórcy możecie zamówić. Dobra, temat tego w tym miesiącu to Rumble, czyli taki, można powiedzieć, pojedynek. No tak, taki pojedynek. Także zobaczmy, co mamy w środku. <clears throat> Na początek magnes, magnes, magnes Mario, który jest jeszcze może w miarę ok. Przypominam, że tutaj chciałbym, żebyście mieli na uwadze to, że autorzy, czy też twórcy tych, tych crate'ów mówią, że zawartość takiego crate'a to sześćdziesiąt dolarów, więc chciałbym, żebyście sobie w myślach policzyli, tak mniej więcej oczywiście, ile jest warte to, co w tym crate'cie się znajduje i czy to faktycznie jest sześćdziesiąt dolarów, bo mi patrzyłem z paroma kalkulatorami i niestety to nie wychodzi w żaden sposób. Dobra, yy, magnes na lodówkę, Mario. Nagrywam to trochę w gorszej jakości, znaczy w słabym świetle, bo może wtedy będzie to wyglądało lepiej. Yy, koszulka, chyba najlepsza rzecz z zestawu, bo koszulka jest naprawdę fajna, bo jest to koszulka z Titanfalla dwójki. Yy, I muszę przyznać, że koszulka jest świetna. Jest naprawdę świetna. Nie mam tutaj zastrzeżeń. Podoba mi się nadruk, jest całkiem niezłej bawełny. Jest to faktycznie firmowana, zobaczcie, Titanfall dwa. Koszulka. No koszulka jest naprawdę super. No to, to oddaję, koszulka jest ok. To jest najlepsza rzecz z całego zestawu.
Następna rzecz to figurka. Są to te zwane te popy, te fa Funko, Funko chyba to się Funko. Jest to figurka Reapera z Overwatcha. Hmm. Ja nie jestem fanem tych figurek Funko, przyznam szczerze, i raczej mnie oni ani, ani jakoś ziębią, ani grzeją. Nawet nie wiem, chyba to jest figurka, którą Krix z kolekcjonerów robił sobie maskę, chyba to jest to. Nie wiem, nie potrafię się odnieść, czy ta figurka jest dobrze wykonana, czy nie, ponieważ nie grałem w Overwatcha i ta postać jest dla mnie całkowicie, e, można powiedzieć, nieznana. Twarz to ma w ogóle jak śmierć z Darksiders dwa, no ale dobra. E, także taka figurka, która nawet, nawet, nawet stoi. E, czyli to dostajemy tą figurkę Funko, Funko. Za najlepsze rzeczy zostawię na koniec. E, dalej mamy oczywiście tą przypinkę, która mówi nam o nazwie aktualnego crate'a i to jest, tak jak mówiłem, Rumble, czyli mamy takie dwie jakby rękawice i napis versus i w ogóle jest to mega, mega super. Dostajemy oczywiście plakat, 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 który też jakoś mnie nie powalił. Staram się Wam tego tutaj rozłożyć. Natomiast nie chcę pokazywać zawartości tych najlepszych rzeczy, bo to jest, to jest po prostu, to trzeba samemu przeżyć. Trzeba jakoś tak, tak przeżyć, przeżyć, no. Taki mamy plakat, jest to jakieś takie, nie wiem co to jest, jakiś cyborg, jakiś punk i w ogóle tu się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Te plakaty od razu muszę powiedzieć, przyznać, że Loot Crate mógłby sobie darować, bo one ani nie są ładne, ani jakoś tak specjalnie nie powalają. No dobra, jedziemy, jedziemy z koksem. Teraz pytanie, czy jesteście na to gotowi? Lepiej usiądźcie, bo to, co teraz wam pokażę, to zwali wa- z was z nóg. Pierwsza rzecz to rękawiczki z Sonika, z logiem doktora Robotnika i to są tak zwane śmieciogrzebki. Czyli na przykład jak idziesz sobie z Tigerem Bonzo w nocy na łowy, to zakładasz takie rękawice i możesz tam wygrzebać smaczne kąski na przykład, tak? Założę drugą jeszcze. Czyli to są takie typowe rękawiczki Menela, w której idziesz i tam grzebiesz, tak, sobie. Także rękawiczki śmieciogrzebki z Sonikiem. Okej. Okay. Chciałbym wiedzieć, ile, zastanówcie się, ile już wam kasy wyszło za to wszystko, bo znaczy ogólnie ile, ile tak myślicie, że to dolarów kosztowało, bo zaraz dojdziemy do tych lepszych rzeczy. Dobra, śmieciogrzebki. Jak ktoś lubi grzebać w śmieciach, super. Dalej mamy, słuchajcie, kolejna fantastyczna rzecz. Skarpety z Zeldą.
Nie wiem, co mam tutaj powiedzieć na ten temat. Jest to jakieś logo, nie wiem, co to jest, czy to, co to jest za postać, bo Zeldę nie znam, nie znam Zeldy, bo nie grałem w żadną właściwie. No ale skarpety, także jak idziesz na nocny łów, połów po kosz, w koszach, to zakładasz śmieciogrzeby i skarpety jeszcze, żeby ci było ciepło. No skarpety dostajemy dwie, jak ktoś ma trzy nogi, to ma problem. No i ostatnia rzecz, chyba najbardziej żenadna już, która po prostu całkowicie mnie już, to już mnie rozbiło, to plastry z Pac-Manem. Zapytacie pewnie, ile takie coś kosztuje, bo przecież skoro jest to w Loot Crate, w którym wartość tych wszystkich barachlastych rzeczy wynosi sześćdziesiąt dolarów, to ileż kosztują te plastry? No plastry kosztują dolara. Prawdopodobnie w hurcie kosztują one, z, ja wiem, z dziesięć centów. To też jest na nocne łowy, jak idziesz, na przykład grzebiesz w śmietnikach i ktoś wyrzuci stłuczoną butelkę, no to masz od razu plastry z Pac-Manem, możesz sobie przylepić na łapę, bo te śmieciogrzebki niestety nie ochronią cię przed cięciem ręki, także plastry z Pac-Manem. Nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu nie wiem, aż, mnie, aż powiem wam, że jak zobaczyłem cały ten Loot Crate, co jest w środku, no to mnie zatkało, bo to jest, to jest niesamowite, jakie to jest barachło. Słuchajcie, te rękawiczki, to one są strasznie cieniutkie. Właściwie podczas zdejmowania to już się bałem, że ja je porwę. To jest dla takich ludzi, co mają, wiecie, małe ręce, małe zręczne ręce do grzebania w koszach. Skarpety. No te skarpety to już mnie zabiły, nie? Skarpety, skarpety używane przez Zeldę. No i to bandaże, znaczy właściwie to nie bandaże, tylko dziesięć plastrów, znaczy tam więcej tych plastrów jest chyba. dziesięć jest tych plastrów. Podsumowując, ten crate to jest jakaś wielka pomyłka, żenada i mam nadzieję, że to była po prostu ukryta kamera albo ktoś po prostu próbował mnie wkręcić, bo nie wierzę, że to się znalazło w ogóle ten zestaw. Najlepszym elementem według mnie jest koszulka. Koszulka jest super, ale kupować całość dla koszulki, powinien powiedzieć kupujcie, bo będę miał tam z tych dziesięciu dolarów z siedem, ale no, no nie mogę, nie mogę wam tego polecić, bo to, co jest w tym krejcie, to jest po prostu no dno, dno. No. Nawet ta figurka jakoś tak, przyznam szczerze, że no nie za bardzo, nie za bardzo. No. Także tak to wygląda, słuchajcie. Zestaw Crate'a Rumble. Nawet pudełko nie jest do wywrócenia na drugą stronę. Jest, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się stało. Jakiś tutaj poszło coś, coś, coś się nie tak, coś nie tak w, w, podczas zbierania tego. No dobra, ale teraz powiedzcie mi, zobaczcie, to wszystko wam tu pokażę, co jest. Ta figurka, koszulka, To to może nie. Powiedzcie mi, w jaki sposób to kosztuje sześćdziesiąt dolarów? Jak to jest w ogóle możliwe, żeby to kosztowało sześćdziesiąt dolarów? To jest, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Jakiś tutaj poszedł kant i pech chciał, że akurat znalazłem się podczas tego loot crate'a, którym ten, ta lipa miała miejsce. No. Także no nie mogę wam tego polecić. No zobaczcie, no mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu oni się jakoś zrehabilitują i będą takie rzeczy, że mi gały na wierzch wyjdą. Bo na razie to mi tylko wyszło żyła na czole i jestem bardzo, bardzo niekontent. No nic, tak to wygląda. Chcieliście, macie. To tyle. Pozdrawiam was, nrgeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.